Wciśnięte sprzęgło. Puszczone sprzęgło. Cicho. Uuu. Obiecujący ten rozruch. Wola Boga. Trzepie nim, że aż miło. Co tam pod maską mamy za motorownię? On na pewno nie chodzi na wszystkie cylindry. To raczej nie podlega dyskusji. Brzmi jak pompośmietnik. A, pompośmietnik! No to ja nie będę tutaj tam jasnowidzem. Dobra, try dwa, ale try dwa lecimy z kompem. Także zakładam, że cylinder... Wola Boga, ale tutaj mamy jakiś Kansas. Ogólnie sytuacja jest dość niestabilna, bym powiedział. No ale tak, żeby wszystkie cylindry tak latały? Co to, dwumasa welcome to, czy co? A może to rozpadnięty dwumas, bo tak mniej klepie jak jest. Hmm. Wciśnięte sprzęgło. Puszczone sprzęgło. Wciśnięte sprzęgło. Puszczone. No na puszczonym bardziej zaczynamy się rozjeżdżać, no. Znowu wciśnięte. Akustyczne wrażenia, jak jest puszczone, też są lepsze. Tak, mamy wciśnięte sprzęgło. Puszczone. Wciśnięte. Puszczone. A może to po prostu dwumas opuścił grupę. To co? Motor czy dwumas?